Dzień dobry.
Dzień dobry. Słuchajcie, bardzo modne hasło. Wstajemy z kolan, więc my też chcemy pokazać, jak się wstaje z kolan naprawdę.
Słuchajcie, jedno ćwiczenie, w którym zapracują dolne części ciała. Zapracują pośladki, nogi, biodra i bardzo poważnie zapracuje brzuch. Ćwiczenie wzmacniające. Teraz też będziemy dorzucać więcej tego typu ćwiczeń, żebyście budowali gorset mięśniowy.
Najważniejsza rzecz poza chęcią to jest coś miękkiego pod kolana, bo to jest obowiązkowe, nie róbcie tego na twardej podłodze, bo zaboli. Klęczymy, jak już zapowiedzieliśmy, że wstajemy z kolan. Idealnie jest, jeśli ręce spleciemy za głową, ale jeśli nie możecie, bądź sprawia Wam to problem, bądź po prostu boli, można ręce trzymać przed sobą, można trzymać na klatce piersiowej. Wybieracie swój wariant.
Słuchajcie, jak macie je z tyłu, to bardzo też napinacie kręgosłup. To wymusza taką prostą pozycję dla pleców. Pamiętajcie o tym, żeby też troszeczkę biodra wysunąć do przodu, tak jakby zastać pępek i napiąć brzuch.
Ok, zaczynamy. Słuchajcie, lewa noga do przodu, wstaje. I wstajemy powolutku. Teraz prawa noga na kolano, lewa noga do niej dołącza i wracamy. Lewa noga do przodu,
O, ja idę z prawej, tak żeby też te nogi zmieniać.
prawa. To nie ma znaczenia, ale zmieniajmy nogi, żeby właściwie pracowały i równo, i lewa, i prawa. I tak naprawdę to, co jest świetne w tym ćwiczeniu, że w pewnym momencie możemy zwyczajnie przyspieszyć i okaże się, że oprócz wzmacniania mięśni zaczyna się zabawa w cardio, spalanie. Świetne ćwiczenie też odchudzające.
Tak, pracujemy nad kondycją. Niby niepozorne, niby proste, ale naprawdę po odpowiedniej ilości powtórzeń bardzo mocno je poczujecie.
Spróbujcie tak zrobić 10 minut, albo wyobraźcie sobie, że zrobiliście to 10-15 minut. I myślę, że wtedy docenicie prostotę i skuteczność tego ćwiczenia. No dobra.
Dobra. Dobrego dnia, kochani.
No to wstajemy z kolan. Trzymajcie się. Ciao.